Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z otwierania kalendarzy adwentowych. I dzisiaj numer 5 w kalendarzu Farm World. I zobaczymy, co tutaj będzie. O, aż tak mocno otworzyłam. Ojeju! Mamy, słuchajcie, kurczaczka! Jak fajnie. Dobrze, słuchajcie, ja teraz biorę nożyczki i otwieram go z folii. Powiem Wam, że to jest tak małe stworzonko, że ciężko go pokazać, ale jest to właśnie kurczaczek. Przesłodziutki, żółty kurczaczek. O, tak on właśnie wygląda. Jak widać, ma wielkie czarne oczy, taki pomarańczowy nos, znaczy pomarańczowy dzióbek, takie oto łapeczki ma. No przesłodziutki jest, naprawdę mega. Ja już, słuchajcie, mam dwa takie kurczaczki. Jak pewnie pamiętacie, w zeszłym roku otwierałam kalendarz adwentowy Horse Club 2022 i tam były dwa kurczaczki, a teraz mam trzeciego. No jest po prostu genialny. Muszę dla niego wymyślić jakieś fajne imię, bo słuchajcie, poprzednie moje kurczaczki to jeden z nich nazywa się Kajtek, a drugi Franek. Więc proszę Was o jakieś fajne propozycje dla tego kurczaczka. Mogą być i męskie, i żeńskie imiona, bo może akurat wybiorę jakieś żeńskie tym razem, żeby na przykład to była, wiecie, w przyszłości kura, bo skoro mamy już dwa koguty, powiedzmy małe, no to może być jedna kura, więc możecie też pisać żeńskie propozycje i może jakieś wybiorę. Że taka bardzo fajna rzecz. Dzisiaj w okienku bardzo się ucieszyłam, także włożyłam go na miejsce obok innych rzeczy i zaraz otwieramy drugi kalendarz. A jeszcze Wam pokażę, jak wygląda szóste okienko, które będziemy otwierać jutro. I nie mogę się już doczekać, bo słuchajcie, to będzie oczywiście okienko mikołajkowe i jest ono nad kurczaczkiem właśnie tutaj. Także jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie. Wygląda na dosyć małe okienko, jak na mikołajkowe, ale przekonamy się, może to będzie kolejne małe zwierzątko, czyli na przykład kotek, może to też być jeżyk, ewentualnie to świnka morska, ale zobaczymy, jak będzie. Teraz drugi kalendarz Wild Life i tutaj mamy piąte okienko, tam gdzie są pieniądze. Dobra, tylko gdzie to ma otwarcie? Chyba tu. Dobra. Ech, co tutaj jest? O, to jest to. To jest to, na co ja czekałam. Tadam! Czyli mamy małego strusia. Jak pewnie pamiętacie, we wczorajszym odcinku w kalendarzu było jajko dla strusia. No i właśnie teraz tego strusia mamy, więc już go szybko otwieram. Dzisiaj, słuchajcie, tematycznie mamy takiego oto małego strusia, bo w kalendarzu adwentowym Farm World mieliśmy kurczaczka, a tutaj właśnie mamy strusia. Jest on tak mały, <laughs> że ciężko mi tutaj go utrzymać i wam jakoś pokazać. O, a to jest właśnie Lulu w tle. No więc mamy takiego, słuchajcie, przesłodziutkiego strusia. Bardzo on mały jest, ale ma piękne detale. Ma na całym ciele, jak widzicie, takie brązowe malowanie, takie kreseczki jakby, a na głowie ma kropeczki. To jest słodziutki ma dzióbek. Jeszcze te łapki takie maleńkie po prostu. Och, naprawdę nie wiem, jak mam go trzymać. Ojej, ostrości mi nie łapie, ale tak on właśnie wygląda. Taki po prostu malec, naprawdę przesłodziutki. Ma super wykonaną fakturę i teraz dopiero widzicie, jak on super wygląda. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda z jajkiem. Dobrze, mamy to. Tak wygląda właśnie struś w swoim jajku, czyli dopiero co się wykluł. Wygląda to naprawdę super i bardzo realistycznie. I oczywiście odtworzyłam to oto zdjęcie. Także jak widzicie, mamy cały komplet, czyli jajo strusia i oczywiście małego ptaszka w środku. Bardzo mi się podobają dzisiejsze rzeczy w okienkach. I oczywiście piszcie imiona dla tego małego strusia. Drugi mój struś, ten starszy, mały, nazywa się Szaraś, gdyby ktoś chciał wiedzieć, a dlatego możecie pisać imiona. Mogą być też dowolnej płci, jakie tam Wam przyjdą do głowy. Będę bardzo wdzięczna za propozycje i na pewno w następnym odcinku Wam podam, co wybrałam. Słuchajcie, okienko szóste jest bardzo duże i myślę, że od niego jutro zaczniemy. Jestem bardzo ciekawa, jaki zwierzak tutaj będzie. Liczę na hipopotama, ale zobaczymy, czy dobrze myślałam. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz właśnie z imionami dla naszego kurczaczka i dla strusia. Zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych odcinków. I do zobaczenia w kolejnych filmach.